Witajcie, drodzy widzowie. Od kilku lat naukowcy z niepokojem obserwują, jak Słońce zaczyna zachowywać się w sposób, którego nikt nie przewidział. Oficjalne prognozy najbardziej prestiżowych agencji kosmicznych okazały się spektakularnie błędne. Na jego powierzchni, znaczy na powierzchni Słońca, pojawiają się potworne struktury, wielokrotnie większe od całej naszej planety. W stronę Ziemi lecą burze plazmy tak potężne, że zagrażają fundamentom naszej cywilizacji technologicznej. Coś fundamentalnego zmienia się w sercu naszego układu, a to oznacza, że musimy na nowo napisać podręczniki. Poważnie. Co tak naprawdę dzieje się z naszą gwiazdą? Witaj na Bald T V. Aby zrozumieć skalę anomalii, z którą mamy do czynienia, musimy zacząć od podstaw. Aktywność Słońca przebiega w cyklach, z których najbardziej znany jest jedenastoletni cykl plam słonecznych. Mówiąc wprost, im więcej plam, tym Słońce jest bardziej aktywne, emituje więcej energii i częściej dochodzi na nim do gwałtownych zjawisk. Poprzednie cykle dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery pokazały wyraźny trend spadkowy. Każdy kolejny cykl był słabszy od poprzedniego. Dlatego, gdy zbliżamy się do obecnego dwudziestego piątego cyklu, konsensus naukowy był niemal jednomyślny. Agencje takie jak NASA i N O A A oficjalnie prognozowały, że czeka nas kolejny, bardzo spokojny, wręcz ospały cykl. Mieliśmy wejść w okres słonecznego wyciszenia. Rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Od dwa tysiące dwudziestego roku Słońce nieprzerwanie, miesiąc w miesiąc drastycznie przekracza prognozy. Obserwowana liczba plam słonecznych jest obecnie ponad dwukrotnie wyższa niż przewidywano. Maksimum słoneczne, które miało nadejść w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, przyszło znacznie wcześniej i z siłą, która zaskoczyła wszystkich. To nie jest drobna pomyłka w obliczeniach, to fundamentalny błąd w rozumieniu Słońca przez mainstreamową naukę. A dowody są widoczne gołym okiem. Na powierzchni Słońca w ciągu zaledwie czterdziestu ośmiu godzin potrafiły uformować się plamy dziesięciokrotnie większe od średnicy Ziemi, na przykład plama A R trzy trzy pięć cztery, dziesięć razy szersza od Ziemi. Doświadczyliśmy już kilkunastu rozbłysków najwyższej klasy X, które powodowały globalne zakłócenia w komunikacji radiowej. Dodatkowym efektem tej aktywności są zorze polarne, które w ostatnich latach pokazywały się na niebie w miejscach, gdzie nie widziano ich od pokoleń, od południowej Europy po Meksyk. Rozbłyskom towarzyszą zazwyczaj koronalne wyrzuty masy. W angielskim skrócie jest to C M E, czyli Coronal Mass Ejection. Nowo zaobserwowanym jest jednak zjawisko tak zwanych kanibalistycznych C M E. Naukowcy zaobserwowali koronalne wyrzuty masy, gdzie Jest jeden wyrzut masy, a ten następny, szybszy, dogania i pochłania ten wolniejszy, tworząc jedną potężną burzę. Sonda Parker Solar Probe przeleciała przez jedno z takich zjawisk, potwierdzając ich dużą skalę. Zwiększona aktywność to jedno, ale to, co naprawdę fascynuje i niepokoi astrofizyków, to formy, jakie ona przybiera. Dzięki nowym teleskopom, takim jak Gregor czy satelita Hinode, mamy wgląd w niewiarygodny słoneczny spektakl. Warto tu wymienić cztery szczególne zjawiska, które zaobserwowano w ostatnich latach. Po pierwsze, bestia. Naukowcy zaobserwowali gigantyczną chmurę plazmy, trzynaście razy większą od Ziemi, która unosiła się nad powierzchnią Słońca, nieustannie zmieniając kształt. Zjawisko było tak ogromne i nietypowe, że nadano mu nieoficjalną nazwę The Beast, czyli bestia.
dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku obserwatorzy słoneczni byli świadkami niezwykłego wydarzenia – ogromnej chmury plazmy wybuchającej z powierzchni Słońca. Nazwana bestią, protuberancja rozciągała się na ponad sto sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów, ponad trzynaście razy więcej niż średnica Ziemi i przypominała gigantyczne, czteronożne stworzenie z ognia. Wydarzenie zostało uchwycone podczas obecnego maksimum słonecznego, okresu wzmożonej aktywności, który obejmuje częstsze rozbłyski słoneczne, plamy słoneczne i erupcje. Naukowcy uważają, że wydarzenie to wywołało zjawisko znane jako deszcz koronalny, gdzie pętle plazmy ochładzają się i opadają z powrotem na powierzchnię Słońca. Ten dramatyczny pokaz słoneczny nie jest tylko piękny, to przypomnienie o potędze naszej gwiazdy i o tym, jak takie wydarzenia mogą wpływać na satelity, sieci energetyczne, a nawet astronautów na orbicie.
Po drugie, obserwujemy tak zwane słoneczne tornada. Na Słońcu zaobserwowano wiry plazmy przypominające nasze ziemskie tornada, ale o niewyobrażalnej skali. Największe z nich miało wysokość czternastokrotności Ziemi.
A siódmego lutego uchwycono to rzadkie zjawisko, protuberancja lub słoneczne tornado. Złożone siły magnetyczne przyciągają strumienie plazmy do burzy, być może tak dużej jak Ziemia, z wiatrami osiągającymi do trzystu tysięcy mil na godzinę. Trzydziestogodzinna burza płonęła w temperaturze ośmiu tysięcy trzystu stopni Celsjusza, zapierający dech w piersiach pokaz potęgi Słońca.
Później mamy potężne wiry polarne. W okolicach bieguna północnego Słońca zaobserwowano gigantyczny wir plazmy, który trwał osiem godzin. Innym razem kamery uchwyciły coś, co wyglądało jak wodospad plazmy o wysokości stu tysięcy kilometrów, spływający z powrotem na powierzchnię Słońca. Niedawno w jednym z filmów opowiadałem o dziwnym, trwałym plazmoidzie, który został zaobserwowany na Słońcu. Krótki filmik, niekoniecznie go polecam. Możemy zobaczyć, jak z plazmy wyłania się ta kula, przemieszcza się, a potem znika.
Całość trwa zaledwie kilka minut, ale została uchwycona dzięki niesamowitej technologii adaptacyjnej optyki, która niweluje efekt migotania atmosfery. Na końcu tego filmu polecę wam inny. Co ciekawe, najnowsze badania opublikowane w Astronomy and Astrophysics przez zespół naukowca J M Borrero pokazują, że pomimo tego ciągłego chaosu, struktury te są w stanie niemal idealnej równowagi magnetohydrostatycznej. Oznacza to, że potężna siła grawitacji i ciśnienia gazu jest perfekcyjnie równoważona przez siłę Lorentza, czyli siłę pola magnetycznego. Tak przynajmniej twierdzą. To właśnie ta precyzyjna gra sił pozwala tym monstrualnym strukturom trwać przez tak długi czas. Ten kosmiczny spektakl ma bardzo realne konsekwencje dla nas, tutaj na Ziemi. Poza pięknymi zorzami musimy liczyć się z całym wachlarzem innych zjawisk. Jednym z nich jest poświata niebieska, tak zwana poświata niebieska. To delikatne, rozproszone światło w górnych warstwach atmosfery, powodowane przez promieniowanie słoneczne. Staje się ono teraz intensywniejsze. Następnym takim zjawiskiem jest zanik obłoków srebrzystych. Te rzadkie, świecące w nocy chmury, widoczne latem w wysokich szerokościach geograficznych, stają się jeszcze rzadsze, a dzieje się tak, ponieważ zwiększone promieniowanie Słońca ogrzewa górną atmosferę, co utrudnia ich formowanie. Poza tymi zjawiskami powstaje też potężne zagrożenie dla sprzętu znajdującego się na orbitach okołoziemskich. Ogrzana przez Słońce termosfera, czyli zewnętrzna warstwa naszej atmosfery, rozszerza się niczym balon. Zwiększa to opór dla satelitów na niskiej orbicie okołoziemskiej. Zaczynają one tracić wysokość znacznie szybciej, niż zakładali ich konstruktorzy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku podczas jednej z burz geomagnetycznych firma SpaceX straciła w ten sposób prawie czterdzieści nowo wystrzelonych satelitów Starlink. Przy obecnej aktywności takie zdarzenia będą coraz częstsze. To wszystko prowadzi nas do kluczowego pytania. Dlaczego mainstreamowe modele zawodzą i dlaczego Słońce nagle rozbudziło się w tak dramatyczny sposób? Naukowcy próbują zrozumieć przyczyny tej potężnej aktywności, twierdząc, że ich badania przyniosły kilka przełomów. Na przykład potwierdzenie teorii rekonfiguracji magnetycznej. Dane z sondy Parker Solar Probe bezpośrednio potwierdziły niby, że energia dla rozbłysków i C M E pochodzi z procesów zrywania i ponownego łączenia się linii pola magnetycznego. No i poza tym jakieś symulacje sugerują, że pole magnetyczne Słońca może powstawać znacznie bliżej powierzchni niż sądzono. Pojawiła się teoria, że głębokie fale dźwiękowe wewnątrz Słońca wpływają na jego rotację i transport energii, co przekłada się na aktywność powierzchniową. Oczywiście jest to tylko teoria i nawet dla laika mało sensowna, aby nie powiedzieć bzdurna.
a nie żaden przełom. Według mainstreamu najważniejszym wyjaśnieniem obecnej sytuacji może być istnienie dłuższych, nakładających się na siebie cykli słonecznych oprócz znanego cyklu jedenastoletniego. Naukowcy sugerują, że poprzedni, spokojny cykl dwadzieścia cztery był minimum w stuletnim cyklu Gleissberga, a Słońce wchodzi obecnie w nową, wieloletnią fazę wzmożonej aktywności. Hipoteza ta, choć elegancka w swojej prostocie i pozornie dobrze pasująca do ostatnich obserwacji gwałtownego wzrostu aktywności słonecznej, przy bliższej analizie naukowej okazuje się obarczona znacznymi niepewnościami, uproszczeniami, a co najważniejsze, stoi w bezpośredniej sprzeczności z innymi aktualnymi badaniami. Poza tym jest to tylko jedna z kilku konkurencyjnych tez w aktywnie rozwijającej się dziedzinie badań. Przedstawianie jej jako najważniejszego wyjaśnienia jest nieuprawnione, ponieważ ignoruje istnienie bezpośrednio sprzecznych z nią modeli. Niepewny i quasi-okresowy charakter samego cyklu Gleissberga oraz niuanse w danych, które wskazują na bardziej złożony obraz sytuacji niż proste przebudzenie Słońca. Jest to tak naprawdę hipoteza robocza, a nie udowodniony fakt, a tym bardziej nie jest to żaden przełom. Standardowa nauka szuka więc odpowiedzi w wewnętrznej dynamice Słońca, w cyklach takich jak cykl Gleissberga, ale co jeśli odpowiedź leży nie wewnątrz Słońca, a na zewnątrz? Zgodnie z hipotezą elektrycznego wszechświata, gwiazdy nie są izolowanymi, samowystarczającymi reaktorami termojądrowymi. Są one węzłami w gigantycznym obwodzie elektrycznym zasilanym przez prądy plazmy, zwane prądami Birkelanda, które przepływają przez całą galaktykę. W tym modelu, czyli w modelu elektrycznego wszechświata, fotosfera Słońca nie jest powierzchnią kuli gorącego gazu, ale zjawiskiem wyładowania plazmowego, podobnym do anody w próżniowej lampie. Jego aktywność jest więc bezpośrednio zależna od ilości i gęstości energii, którą otrzymuje z tego galaktycznego obwodu. A właśnie teraz, mówiłem już o tym niedawno, właśnie teraz nasz Układ Słoneczny dokonuje czegoś niezwykłego. Po dziesiątkach tysięcy lat spędzonych w stosunkowo spokojnym elektrycznie lokalnym obłoku międzygwiezdnym, w skrócie L I C, zaczynamy wchodzić w znacznie gęstszy i prawdopodobnie bardziej naładowany elektrycznie obszar, znany jako obłok G, czy G-Cloud. Mówiłem o tym niedawno w jednym z filmów o anomaliach słonecznych pod tytułem Słońce szaleje, trzęsienia dwa tysiące dwadzieścia pięć. To dopiero początek. Jeśli Słońce jest ciałem elektrycznym, to jego przejście w środowisko o innych właściwościach musi wywołać reakcję. Zwiększona gęstość plazmy i silniejsze prądy galaktyczne zasilające nasz system mogą być właśnie tym, co powoduje gwałtowny wzrost aktywności. Plamy słoneczne w tym elektrycznym modelu to miejsca, gdzie wyładowanie elektryczne z kosmosu koncentruje się, tworząc chłodniejsze obszary. Potężne rozbłyski i koronalne wyrzuty masy nie są chaotycznymi eksplozjami, ale potężnymi wyładowaniami, kosmiczną wersją zwarcia w obwodzie lub działania bezpiecznika, gdy Słońce próbuje poradzić sobie ze zwiększonym dopływem energii. Ta perspektywa całkowicie zmienia nasze zrozumienie tych zjawisk. Nie są to już tylko wewnętrzne czkawki gwiazdy, ale jej dynamiczna interakcja z galaktycznym środowiskiem. W rzeczywistości jesteśmy świadkami, jak nasze Słońce reaguje na zmianę kosmicznego otoczenia. Ta podróż naszego układu przez nowe rejony galaktyki może tłumaczyć, dlaczego nasze stare modele oparte na założeniu o izolowanym, samowystarczającym Słońcu tak spektakularnie zawodzą. To, co obserwujemy, to nie cykl, ale zmiana paradygmatu w czasie rzeczywistym. Hipoteza elektrycznego wszechświata była do niedawna jeszcze wyśmiewana, jednak obserwacje teleskopu Webba, Jamesa Webba, udowodniły prawdziwość większości jej postulatów. Teleskop Webba nie tylko udowodnił, że wszechświat jest znacznie większy i starszy niż czternaście miliardów lat, pokazał też, że dawna próżnia pomiędzy gwiazdami, o której uczyliśmy się jeszcze w szkołach, nagle i po cichu stała się tak zwanym ośrodkiem międzygwiezdnym, składającym się głównie z tryskającej energią plazmy. No i w sumie pozostał już tylko stary paradygmat o wodorowym słońcu, który teraz chyba trzeba będzie wreszcie zmienić na słońce elektryczne. Na słońce elektryczne, o którym mały polski kanał <laughs> Bald T V mówi od wielu lat, opierając się na teoriach Walla Thornhilla i Davida Talbota. Więcej na ten temat dowiecie się z filmu pod tytułem Słońce napędzane prądem – Sekrety elektrycznego kosmosu z osiemnastego czerwca tego roku. Poza tym są jeszcze na moim kanale dwa albo trzy filmy o wprowadzeniu do teorii elektrycznego wszechświata. Ode mnie to na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.